Hello, witam Was na premierze zdrapeczki dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku, albo kto woli, jest bardziej leniwy, w tym ja po prostu ćwierć miliona w banku. Mamy dziesięć zdrapeczek premierowych. Prezentują się ono tak. Brałam zdrapeczki nie po kolei, ale pani przy mnie rozdzieliła z paczki może z jedną trzecią zdrapek i ją losowałam, więc pewnie niektóre numery tutaj się powtarzają. A w ramach bonusu mam świąteczny kalendarz. Jeszcze w jednej kolekturze go widuję, ale tak to coraz mniej już jest tych zdrapeczek. No i pięćset od ręki, <laughs> ponieważ niedawno obiecywałam, że ta zdrapeczka będzie mi zawsze towarzyszyć, a jakoś często o niej zapominam, więc mam nadzieję, że się na mnie nie obraziła ta zdrapeczka i coś nam dzisiaj przyniesie. No dobra, więc tak to się wszystko prezentuje. Chyba sobie przejdziemy do pięćset od ręki, a potem zdrapiemy już ćwierć miliona w banku. No i tak, wszyscy dostawali od make-upa paczuszki. Przyznam się, że ja też dostałam. Mam magiczną różdżkę od make-upa. Bardzo Ci dziękuję, kolego, że wzbudziłam Twoją sympatię, tak jak inne kanały, i mogę być wyróżniona. Ponadto dostałam jeszcze dwie zdrapeczki, pudełko czekoladek i I Love Lotek, ale u mnie były puste. Widziałam na przykład na kanale Krzyśka z Grzyby i Zdrapki oraz Ufizi, że ich zdrapeczki były szczęśliwe. No niestety ja nie mogłam <laughs> poczekać do dzisiaj, ponieważ dostałam paczuszkę wczoraj, a musiałam zdrapaczek wytestować. No ale zdrapaczek jest bardzo przyjemny. Polecam moim kolegom z innych kanałów do zdrapywania szczęśli-, super linii albo szczęśliwych linii tym zdrapaczkiem, ponieważ u mnie się on sprawdza najbardziej. Dobra, dwie minuty później jedziemy z bonusem numer jeden. Szukamy oczywiście banknotów. Mamy koronę, bank, furgonetka, portfel, sagan, koniczyna, safe, bankomat, no i diament. Niestety tutaj przegrana. No i sobie szybciutko przechodzimy do naszego, naszej zdrapeczki dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. E, kojarzę tą zdrapeczkę, była jakieś półtora, dwa lata temu w sprzedaży, teraz jest w odnowionej wersji. Jeszcze do niedawna można było spotkać jej droższą koleżankę, czyli milion w banku za dziesięć złotych. E, można było ją spotkać w kolekturach. Zdrapeczka jest taka granatowa. Doszły mnie słuchy, że jeszcze jest żółta wersja kolorystyczna.
I tak, możemy wygrać od pięciu złotych po dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Mamy dziesięć stopni wygranych oraz zdrapkowe ciekawostki, że zdrapka lotek ze szczęśliwym słonikiem na losie miała od do dwa tysiące osiemnastego roku aż dwadzieścia jeden edycji. Troszeczkę nie rozumiem, dlaczego informacja o lotku znajduje się na takiej zdrapce, no ale w sumie jeżeli chodzi o zdrapki za złotówkę, to takowa informacja by się w ogóle nie zmieściła. No dobrze, więc ta zdrapeczka jest identyczna praktycznie, jeżeli chodzi o tam ekstra pensje i inne. Musimy znaleźć wygrywające liczby albo takie sejfiki, żeby też wygrać przypisaną kwotę. No to co? No to jedziemy. Wygrywające liczby dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć oraz siedem. Fajnie się drapie tym drapaczkiem, ale coś mi <laughs> cała zdrapka jeździ po, po biurku. No okej. I szukamy, co my tutaj znajdziemy. Mamy osiem, cztery, dwadzieścia osiem, więc blisko. siedemnaście, domniemam, że też blisko. trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy również blisko. A, chyba nie wspomniałam, że na zdrapki wydałam dzisiaj sześćdziesiąt dwa złote. Wspomniałam czy nie, nie wiem. No jak na razie wszystko obok. dwadzieścia cztery, dwa, trzy, czternaście oraz trzydzieści. Więc pierwsza zdrapeczka przegrana, ale mamy jeszcze ich dziewięć, więc miejmy nadzieję, że coś się da ugrać. Wygrywające liczby tym razem to trzydzieści pięć, sześć, trzydzieści dwa oraz miejmy nadzieję, że szczęśliwa trzynastka. A mamy trzydzieści trzy, siedem, znowu blisko, siedemnaście, szesnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dziewięć, dziewiętnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, odwrotność, cztery, trzydzieści i czternaście, więc ponownie puściusieńko. No, wielka, wielka szkoda.
Zobaczymy, jak będzie dalej. No, mam nadzieję, że coś się uda wygrać, ponieważ premiera Lucky siedem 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 była niezwykle pomyślna. Ciekawe, jak będzie tym razem. osiemnaście, trzynaście, trzy oraz sześć. Troszeczkę ten drapak o, brudzi zdrapkę, ponieważ tak hurtowo zdziera warstwę ścieralną. Mamy siedem, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, znowu odwrotność, dwadzieścia jeden oraz dziewięć. Ponadto czternaście, znowu blisko, dwadzieścia sześć, szesnaście, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, więc ponownie e, bida, dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery, jeden i dwanaście. No jak na razie nie widać ani żadnych sejfów, ani takich samych wygrywających liczb. No ale dobra, nie poddajemy się, ponieważ jeszcze troszeczkę mamy tych zdrapeczek w puli. trzydzieści cztery, dwa, dziewięć oraz siedem. A mamy siedemnaście, dziewiętnaście, jedenaście, sześć, trzydzieści pięć, no znowu tak wszystko blisko, no co jest? dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, trzydzieści, trzydzieści dwa, trzy, trzydzieści trzy. Ach, niesamowite. Trzynastka by nam się przydała w tamtej zdrapce. jeden, dwadzieścia osiem oraz dwadzieścia cztery. Pusto, niestety pusto. S, S i Y jest puściusieńko. No dobra, ale coś pewnie nam się uda ugrać. dwadzieścia osiem, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć oraz sześć, a mamy jeden, dwadzieścia, jedenaście, trzydzieści dwa, cztery. No jak na razie puściusieńko. dwadzieścia dwa, dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści, No nie gadajcie, że ja wykupiłam wszystkie pechowe, kurcze, zdrapki z kolektury, bo się zdenerwują. dwadzieścia sześć nie ma. Ósemeczki również nie mamy. I ostatnia liczba to dziewięć. Hmm. No nie fajnie, a to już jest, o kurde, piąta zdrapka. Jak na razie żadnej wygranej. Trzeba nadrobić zaległości. dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa oraz dwadzieścia siedem. A mamy jedenaście, trzy, dwadzieścia sześć. No znowu wszystko obok. No co jest? <laughs> Czternastki również nie ma. dwadzieścia też nie, dwadzieścia jeden, wszystko obok. dwa i osiemnaście, no nie, no nie, dziewiętnaście, osiem, dwadzieścia cztery, sześć oraz siedem. Ponownie jest puściusieńko. Cztery zdrapeczki zostały. Mam nadzieję, że tutaj się ukryło coś naprawdę fajnego. szesnaście, dwadzieścia jeden, trzy oraz dwadzieścia dziewięć. A mamy trzydzieści cztery, dwadzieścia, trzydzieści trzy, dziewiętnaście, dwa. No dobra. jedenaście, trzynaście, siedem, dwadzieścia dwa, siedemnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, trzydzieści, dwadzieścia cztery i cztery. No po prostu jest to coś niesamowitego. Strasznie mi ten drapaczek niestety brudzi te zdrapeczki. Mam nadzieję, że widoczność jest w miarę ogarnięta. Zostały trzy zdrapki. Mam nadzieję, że coś tu będzie, proszę. trzydzieści, czternaście, osiemnaście oraz trzynaście. A mamy dwadzieścia cztery, aha, siedemnaście, dwadzieścia sześć, cztery, dwadzieścia dziewięć, trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, dziewięć, mamy czternaście. Boże, już widzę, co wygrałam. Ale wygrane się sumują, podejrzewam. Wygrane się sumują, wygrane się sumują. szesnaście, dwanaście, dwadzieścia jeden, siedem oraz trzydzieści dwa. Tutaj mamy oczywiście piątala.
Może mam wrażenie, że tak strasznie lamersko drapię tą zdrapkę z góry, sorry. Muszę się naumieć tego zdrapaka, ponieważ dotychczas drapałam zupełnie czymś innym. Dobra. Więc tak to się prezentuje. Zdrapeczka wygrana. Niestety jak na razie mamy dopiero pięć złotych, a zostały już tylko dwie zdrapeczki, ćwierć miliona w banku. Oby były wygrywające. Dwadzieścia cztery, jedenaście, osiemnaście oraz czternaście. Błagam, wygrywające liczby i sejfy, pokazujcie się. A mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dziewięć, osiem, dwadzieścia dwa, dwa, siedemnaście, jeden, dwanaście oraz dwadzieścia, dziewiętnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, no i dwadzieścia trzy. No powiem, że tragedia. No ale niestety nic nie może trwać wiecznie. Kocham zdrapki i premiera Lucky siedem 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 była w miarę pomyślna, <laughs> więc czas do starych dobrych czasów, kiedy Mery nic nie wygrywała w swoich premierach. Chyba że coś tutaj. Mamy dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, siedemnaście, trzydzieści jeden, jeden, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, jedenaście, dwadzieścia, trzydzieści. Mamy jeszcze siedem. Mamy trzydzieści dwa, osiem, dwadzieścia jeden oraz trzy, więc drapeczka wygrywająca. No ale jest tutaj ponownie pięć złotych, więc na pięćdziesiąt złotych wydane na zdrapeczki. Dwie wygrywały to swoją najniższą kwotę, więc to na pewno nie będzie udana, udana premiera. Muszę zaraz, zaraz się odezwę, tylko ogarnę ten syf. No więc licho i ostatnia nadzieja to nasz świąteczny kalendarz, w którym szukamy gwiazdki. Mamy bałwanka, skrzata, szyszki, trąbkę, kartkę, Czapkę, renifera, rękawice, kominek, aniołka, dzwonek, choinka, łyżwa, świeca. Mam nadzieję, że tu widać, no tak trochę średnio widać. No ale w razie jakby to żadnej gwiazdki nie ma. Mamy jeszcze ciuchcie, piernik oraz lizaka. No nie wiem, co się dzieje z tym. Tak to dobrze pokazuje, a jak troszeczkę oddalę, to dobra, już jest ok. Mamy jeszcze parę szans na gwiazdeczki. Stroik, kożuch, bębenek. O, jest gwiazdka. O, jest gwiazdka, aż ją przybliżę. Jest gwiazdka. Świetnie, ale wygrane się sumują. Mamy sople, kulę oraz kolejną gwiazdkę. Dobra, no ten fokus mi świruje, ale chyba jest to widoczne, że mamy dwie wygrane. Jeszcze może być tylko lepiej. W bonusie szukamy Mikołaja, ale mamy niestety dziadka. A tutaj trzysta, dwieście tysięcy oraz dziesięć, trzysta, sto i dwieście tysięcy, więc nam się wygrane stąd nie sumują. Jeżeli chodzi o zdrapaczkę, to gra dwudziesta piąta nie ma nic wspólnego z grami od jeden do dwudziestu czterech. A tutaj mamy uuu, dwadzieścia złotych i dziesięć złotych, czyli na, na zdrapeczce świąteczny kalendarz wygraliśmy trzydzieści złotych. No całkiem, całkiem, całkiem fajnie. Nie spodziewałam się, aczkolwiek przez chwilkę tak myślałam, że to może będzie jednak <laughs> pięćdziesiąt złotych, jak zobaczyłam tą dwudziestkę. Bo to chyba też jest możliwa kwota, jeżeli chodzi o, o świąteczny kalendarz. No ale niestety nie może już być tak dobrze. No okej, więc na zdrapeczki wydałam o... ile wydałam? sześćdziesiąt dwa złote, tak? sześćdziesiąt dwa złote, a mamy w świątecznym kalendarzu trzydzieści i dwa razy w ćwierć miliona w banku po pięć, co daje razem czterdzieści złotych, więc nawet, nawet, nawet nie jest tak źle. No, pomijając fakt, że wszystko zawdzięczamy świątecznemu kalendarzowi, no bo sama premiera ćwierć miliona w banku to taka troszeczkę lipa. No ale mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się odcinek podobał. Jeszcze raz dzięki Make-up za za drapak, aczkolwiek <laughs> jeszcze muszę go się chyba nauczyć obsługiwać, ponieważ no mam nadzieję, że mój lamerski draping dzisiaj Wam nie, nie, nie przeszkadzał. No i oczywiście mój autofokus też w telefonie dał się we znaki, no ale mimo wszystko jednak proszę o tą łapkę w górę i miły komentarz. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, do pozostawienia kciuka w górę oraz komentarza. Zapraszam też na inne moje filmiki i do zobaczenia niebawem. Cześć!